O tych sprawach powiedzieć?
Ten cały świat jest przekłamany.
Zaraz, o czym ty możesz komu zapewnić mi coś?
Nie, nie pójdę do nieba, bo Chrystus na ziemi zasiał Królestwo Boże prawdy miłości i teraz przyszedł po swoją pszenicę.
Dobrze, dobrze człowieku, uświadamiaj, ale mnie nie uświadomisz. Ja chcę wiedzieć jakiś temat, żebyś coś po, powie...
Teokratyczne.
Co to mi ty będziesz tu wciskał?
Wszystkie te nauki tego świata mam pod sobą, bo mądrość tego świata jest u Boga głupstwem.
Tak, no, strasznie.
Czyli jest Chrystus najmądrzejszy, nauczał na trawie, nakarmiał, wskrzeszał, uzdrawiał.
Jesteś, ale cię ktoś, ten, ten,
I Chrystus, który żyje, jest żywym Bogiem.
Jeden nauczyciel.
słuchaj, ale ci to ktoś
Bóg prawdziwy.
No tobie telewizja chyba zrobiła coś.
ten, ten, ten mózg tak przekręcił, <laughs> Boże kochany.
No to słuchaj, bo maski są nie to, żeby uszy, żeby maskę nosić, tylko żeby słuchać.
Tak.
Co mówi anioł do ciebie, anioł. Bo jestem aniołem, mam tytuł anioła. Objawienie dwadzieścia jeden dwanaście, ze Słowa Bożego, jestem aniołem. Są anioły i demony.
Dobrze.
Teraz demokracja cię niszczy, anioły wyzwalają.
No, no, to ja ci mówię, że tych aniołów to ja już znam, bo to przychodzą to trochę. No i jak się dowiedziałem, to jeden z tych aniołów waszych człowieka okradł.
Który to jest?
Co?
Od Świadków Jehowy?
No nie wiem, jaki tam był, ale ja od aniołów, no od tego. Najpierw, najpierw, najpierw mu zaczął, uświadomił go, a później go okradł.
A ja tylko z trzech aniołów. Ja, Urszulka i Zbyszek w Holandii.
Dobra.
Czyli ty źle nas osądziłeś, bo tylko Urszulka, ja i Zbyszek w Holandii jesteśmy trzy anioły, a reszta to są szatany.
Dziękuję. Aha.
No.
<laughs> To kto was uświęcił tym aniołem?
Chrystus Król.
Tak?
Emanuel, Bóg z nami. On żywym jest Bogiem i przyszedł przez uczniów swoich. Ja jestem uczniem Chrystusa. On dał mi mądrość.
Dobrze.
Nie muszę czytać kartek, mam Boga w sobie.
Dobrze.
Jego mądrość mam w sobie. W sercu,
Oj Boże.
Tak.
Jaka jest...
wypisane, na sercu prawo Boże.
Nie wiedziałem, że taka głupota,
Bóg mieszka w nas.
A teraz jest czas Sodomy i Gomory i moralność się popsuła.
taka głupota panuje w społeczeństwie jeszcze.
Tak, bo telewizja gubiła ludzi.
No.
I Polska się sprzedała. Tu rządzi Ameryka, Unia, Watykan, mafia Watykan, widzisz.
Co ty, oj polityce, coś ty człowiek otrząśnął.
Nie, Chrystus teraz będzie rządził i sprawiedliwość będzie, prawda, miłość.
Krzyżykami się podpisujesz, takie rzeczy opowiadasz, co ty głupota. Chcąc coś powiedzieć na ten temat, to trzeba mieć jakieś wykształcenie teologiczne.
No, żeby uszy słucha- są do słuchania, a nie do noszenia masek, widzisz.
Teologiczne. Słyszy pan?
Jesteś starszy ode mnie, ja nie jestem panem, bo nie, nie jesteś moim niewolnikiem.
Słuchaj, nie gadaj mi głupot tego.
Brat Bogdan, Ojciec Emanuel w niebie, Ojcze nasz, Bóg Ojciec.
Da, o, to jedno umiecie, to też takie było. Jeden mi też mówił, że ten słup telefoniczny się może zmienić.
No.
Ale się nie, ja tu mieszkam już tyle, prawie sto lat i, i nie zmienił się.
To jaką masz nadzieję życia wiecznego?
Dziękuję ci, dziękuję panu. Idźcie. Z Bogiem.
Braciszku, Chrystus ci życia nie odbierze, Emanuel ci daje życie.
Z Bogiem, z Bogiem, idź, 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 idź człowieku.
Uważaj na ten świat, który odbiera życie.
Nie.
Ale z jakim Bogiem mam iść?
A idź, idź, nie na tręciuchu, idź stąd.
Z jakim Bogiem mam iść? Z jakim Bogiem? Z jakim Bogiem?
Już tak powiem, wypieprzaj.
Wow.
To już teraz ci powiem, jak nie rozumiesz, ty,
No to ja jako sędzia mówię, ja mówię jako sędzia, że sąd na ciebie spada. Mateusz pięć dwadzieścia dwa. Sąd Boży na ciebie spada.
żeby ci tę głowę na nie spadł.
Chrystus jest sprawiedliwą sędzią, nikomu życia nie odbierze.
Żeby na twoją głowę.
Ale na ciebie sąd Boży spada. Mateusz pięć dwadzieścia dwa.
Idź, idź.
Zobacz sobie Słowie Boże, albo idź do księdza, on ci odczyta twoje wyroki. Ale Chrystus daje ci życie, ale Musisz go słuchać sto procent.
Idź, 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 idź. Ale idź, człowieku, z...
Ja do nieba nie pójdę, tu na ziemi. To jest wszystko Chrystus.
Kto ci tak popierdolił ten, ten łeb?
To jest Chrystusa wszystko. Cała ziemia należy do Chrystusa, Emanuel.
Kto ci tak...
Chrystus tą ziemię wykupił krwią.
Kto ci się... Ty się weź za robotę.
Nie włączaj telewizji, bo ci szkodzi.
Ty się weź za robotę, żeby było lepiej w tym kraju, a nie pierdołami się zajmujesz.
A uszy służą do słuchania, nie do noszenia maski.
Najlepsza praca u Najwyższego,
No.
No,
Chrystusa Króla.
Głoś Królestwo Boże.
bardzo zdrowie.
Apostołowie głosili, teraz aniołowie.
Chrystus jest Bogiem prawdy, miłości, sprawiedliwości.
Zobaczysz, zobaczysz, jak tylko będą gwizdać, to ci, ci cię chroni, czy nie.
Policja będzie ci strzelać w głowę za to, że ty w masce chodzisz. Bo powinien się uświadamiać, że nie ma pandemii.
No, ty głupot, już nie jeden taki mądry był, jak nie chodził i mówił, już nie jeden.
No.
Chodził i mówił, że jego nie chwyci, a jak go położyło, to później wzywał.
No i wszyscy umierają na kłamstwo, na głupotę, na grzech Adama.
No, twoi głupoty, bo chodzicie i tym ludziom tak pieprzycie głupoty.
Bo w tamtym roku grypy nie było, nie?
No.
Zobacz, zmartwychwstałem, zobacz, widzisz tutaj, zobacz. Jestem Synem Bożym, zmartwychwstałem, widzisz? Ciemną śmierci w szpitalu, bo tam uśmiercają ludzi. A Chrystus cię wskrzesza w imię Jego prawdy i miłości, przez Bogdana, anioła, prawdy, którą przekazujemy, Bożej prawdy, Chrystusowej.
Dobra, nie martw się. Idź, idź człowieku i daj ludziom spokój.
Mateusz pięć dwadzieścia dwa, zobacz. I
No, błogo,
Daj ludziom, a weź
nawracaj ludzi, głoś
błogosławimy.
się za robotę, żeby, żeby na ciebie nie robił ktoś.
prawdę i będziesz żył. No głosimy Słowo Boże za darmo, a księdzu trzeba płacić za śmierć, za kłamstwa.
No nie wiem, czy za darmo.
Za darmo, nic ani grosika nie chcieliśmy.
To z czego żyjesz?
No ptaki żyją, bo Boga wierzą.
Ale z czegoś da.
Ptaki żyją, bo wierzą w Boga.
No.
No widzisz, ja robiłem na kopalni Halomba.
To ile dzisiaj pieprzył? Jakie śniadanie pieprzyłeś?
Robiłem na Halombie na dole.
Ale jakie pieprzyłeś śniadanie?
Budowałem tutaj księdzu na Szombierkach tę firmę, kościół rzekomo.
No.
Kościół ja jestem, a ksiądz ma firmę i barany go żywią. Także ja teraz głoszę Słowo Boże za darmo. To wszystko należy do mego Ojca, Chrystus Król Immanuel.
Darmo, że... I, po, i żyjesz powietrzem, tak?
Ja jestem Jego synem. Tak, żyję powietrzem, bo jest za darmo od Boga. Jedno słońce, tak samo jak jeden Bóg.
Z tą panią, nie?
To jest moja siostra w Chrystusie Ojcu naszym.
Razem. Aha, siostra.
Emanuel, Bóg z nami. To jest moja siostra.
Z którego? No.
Bracia i siostry w jednym Ojcu. Ojcze nasz, który jest w niebie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Bo Watykan cię oszukał, Rydzyk cię oszukał, telewizja cię oszukała.
Człowieku, jesteś święty, zbawiony, nawiedzony, czy jakiś tam, kto cię nawiedził, bądź, życzę ci, życzę ci długich lat życia.
Święty jest nasz Ojciec. My się uświęcamy się. Mamy wiedzę, bo jesteśmy nawiedzeni. Dobrze? Żyj na wieki, bracie.
No, życzę.
Wskrzeszamy cię w imię prawdy.
Jeszcze nosicie, jeszcze nosicie te flagi,
Mateusz dziesięć osiem. Iskra z Polski, prawda.
polskie flagi, nosicie i pierdoły pociskacie.
Ogień daje życie, ciepło. Błogosławimy cię, bo Chrystus jest tym, który błogosławi i daje życie, nie może odebrać. Także Mateusza dziesięć osiem, wyganiamy z niego demony, go wskrzeszamy. I Mateusz pięć dwadzieścia dwa, to są te sądy dla niego, jak uzna nas za głupich, nie? Bo głupi jest ten cały świat, bo jest w mądrości właśnie tego demonicznej. Jakuba trzeci rozdział, no tam poczytajcie, że mądrość demoniczna jest ta od diabła i mądrość ta Chrystusowa.
Czyli Łukasza dwadzieścia jeden od jedenastu zarazy są miejscami, do dwadzieścia osiem głowa do góry i Chrystus daje mądrość nam, tą prawdziwą. Szkoła teokratyczna, czyli teokracja, służba Boża. Chrystus szkolił dwunastu apostołów i nas szkoli, bo jesteśmy uczniami. Mateusz dwadzieścia trzy osiem jest jeden nauczyciel, prawdziwy Chrystus, żyjący w duchu i prawdzie, przychodzi Jana czwarty rozdział od czternastu do dwudziestu czterech. Samarytanka dostała wody żywej, no i głosiła, że poznała, spotkała Mesjasza, czyli króla. No i teraz pytają się, co to jest pan czy król? No to jest dla analfabetów biblijnych. Nie odpowiedział, bo nie słuchał. Maskę miał na uszach, pod, pod nosem, a nie słuchał.
No i, i, i się pytał właśnie, jaka, jaką szkołę skończyłeś, czyli no, czyli chodzi o to, że kierują się, że kto i ten, czym większy stołek właśnie tu w świecie, to myśli, że jest mądrzejszy.
No. No, powiedziałem, że teokratyczną. No, tam on
A to jest odwrotnie właśnie, że czym większy stołek, to ma tą mądrość tą ze świata i jest zagubiony.
Czyli pierwszy Koryntian, Biblia Tysiąclecia, Tysiąclecia, trzeci rozdział.
Bo to właśnie tych prostaków, tych prostych
I tutaj, no, tu zobacz, powiększysz?
Chrystus wybiera.
Trzeci rozdział, jesteśmy świątynią. Jak ktoś niszczy swoją świątynię, to sam się zniszczy. Trzeci rozdział, pierwszy Koryntian, czy nie wiecie, że jesteście świątynią Bożą, że Duch Bożej prawdy mieszka w was? Prawda, bo nie święty Duch, tylko prawda, która daje życie. Tu niech sam, niech mądrość tego świata jest Boga głupstwem i tak dalej. I my jesteśmy Chrystusowi, także poczytajcie se. Także mądrość tego świata jest Boga, u Boga głupstwem. I ten świat jest głupi, na Judaszowe srebrniki się sprzedał. Sprzedał się, bo, bo się sprzedała telewizja, wymyślili pandemię, a to jest próba wiary, objawienie trzy dziesięć. I pandemia strachów, kłamstwa uśmierca ludzi. I ludzie umierają, bo nie wiedzą, jak to ogarnąć teraz. I ktoś maski nie ma gdzieś w pracy, to go zwolnią i mu się sypie wszystko, nie płaci czynszu, rodzina się rozpada i tak dalej. I to jest koniec. Albo ufacie Chrystusowi sto procent, że ptaki żyją, Mateusz szósty rozdział, bo mi też się świat zawalił, to Chrystus mnie nie opuścił. Bo powiedział, że nie opuści nigdy Chrystus was. A ten świat pełno rzeczy i co? Ale gdzie Chrystus jest? Sama rzeczy, samochody nas trują. Już, już mówią, że w Warszawie jest więcej samochodów jak ludzi. Jeszcze mówił, liczył to dzieci. <laughs> No to co to jest? Samochód to jest też Bóg jakiś? Kult samochodów?
Ja się pozbyłem samochodu, to się poczułem wolnym. Rowerek, piechotka, bieganie. A wy jeździcie z windy, samochody i cukrzycę, miażdżycę, palcie papierosy, obżerwajcie się, nazryjcie się i umierajcie, upaście się na dzień uboju. Jan, Jakuba piąty rozdział od jeden do sześciu. I, I dajcie nam święty spokój. Idźcie w cholerę. Tak mi mówi katolik. Idź w cholerę. No to gdzie ta cholera jest? No bo ksiądz was oszukał, bo raj nie będzie w niebie, tylko na ziemi będzie raj, bo Adam stracił raj na ziemi i tam był Adam, Ewa i trzecia osoba się wpieprzyła i rozwaliła. Teraz trzecia osoba, ksiądz was sprzedał. Judasz. Właśnie to jest ten w szatach. Faryzeusz. Was sprzedał za wasze pieniądze srebrniki. Bo jakbyście nad każdym mężczyzną by był duch prawdy, natury i rodzina. W prawdzie. <laughs> No to ta rodzina by była doskonała, ale musicie słuchać Chrystusa. Jego naśladować i jak, jakby Chrystus, czy by chodził w masce, czy by to robił, czy tamto by robił, czy by palił papierosy. No. Także ja już mówię językami, także uważajcie, uważajcie, bo jak się odpalę w językach, to będzie wam, w pięty wam pójdzie, ale na dzisiaj starczy.
No, błogosławimy.
Błogosławimy.